Chcemy zaprezentować Państwu dzisiaj projekt multimedialny dużego portalu filmowego skierowanego z jednej strony do miłośników kina, czyli widzów, a z drugiej strony do różnych środowisk filmowych. Mam nadzieję, że w przyszłości także w ramach tego portalu będziemy mogli udostępnić wszystkie materiały dydaktyczne z naszego portalu filmotekaszkolna.pl. A oprócz tego mam nadzieję na przyciągnięcie zupełnie nowych użytkowników poprzez także rozbudowaną część społecznościową tego portalu.
Taka była nasza intencja stworzenia portalu zarówno dla profesjonalistów, jak i dla miłośników kina, który by był rzetelny, prowadzony profesjonalnie, wiarygodny.
Polski widz chodzi do kina raz w roku i to jest kilkakrotnie mniej niż Francuz, Niemiec czy Brytyjczyk. A polskie kino rośnie. Polskie kino produkuje coraz więcej dobrych filmów i wydaje się, że plejada polskich reżyserów gwarantuje rozwój polskiego kina. I dlatego trzeba je wspierać. I my będziemy dedykowani przede wszystkim właśnie temu sukcesowi, który chcemy rozsławiać i popularyzować także wśród tych, którzy go nie zauważyli do dzisiaj. To, co będzie nas wyróżniać, to będzie po pierwsze nasza ambicja, żeby co najmniej 50% artykułów, a pojawia się ich w tej chwili ponad 20 dziennie na portalu, była poświęcona filmowi polskiemu. Wyróżniać nas będzie również to, że nie jesteśmy przedsięwzięciem komercyjnym. Tymi elementami, które będą właśnie poświęcone filmowi polskiemu, będzie dział pod tytułem Kręci się. Poświęcony jest tym filmom, które są przygotowywane, a następnie są w trakcie produkcji. Wiemy o tym, że dla naszych czytelników informacje z planu zdjęciowego, z właśnie tego etapu przygotowywania filmu są najbardziej atrakcyjne i najbardziej interesujące. Chcę wspomnieć o dziale o polskim filmie, coś, czego na pewno Państwo nie znajdą w innych portalach. Dział film profesjonalny, w skrócie Film Prof. Myślę tutaj o dziale szkolnictwo, o zawodach filmowych. Tutaj będzie też na przykład zintegrowana z nami strona scenarzyści.pl. Mamy ambicje, żeby bardzo szeroko i zróżnicowane grono ludzi współpracowała z portalem i żeby ich pomoc dla polskich kinomanów była w pełni profesjonalna. Tutaj szukamy bardzo młodych ludzi, ale też korzystamy z tak doświadczonych polskich krytyków jak pan Kołodyński czy Konrad Zaremski. Ostatnio naszym blogerem został pan Tomasz Raczek. Sądzimy, że publicystyka, krytyka filmowa, którą Państwo znajdziecie w naszym portalu, będzie otwarta, tak jak kino jest otwarte, bo jest przecież najbardziej otwartą ze sztuk.
Ambicje i plany dotyczące portalu filmowego wywodzą się z potrzeby utworzenia takiego portalu, który byłby najbardziej obiektywnym, wszechstronnym portalem służącym tym, którzy się filmem interesują zarówno zawodowo, jak i jak i hobbystycznie, który by odpowiadał też celom statutowym stowarzyszenia, czyli promocji, szeroko pojętej promocji kina polskiego zarówno w kraju, jak i za granicą.
Dla Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej to jest bardzo ważna inicjatywa, bardzo się z niej cieszymy. Trzymamy kciuki i będziemy ją wspomagać, ponieważ chcemy, żeby w przyszłości było to miejsce pierwszy adres polskiego kina. Cieszę się, że ten portal będzie dedykowany w dużej mierze polskiemu filmowi. Mam nadzieję, że będzie służył profesjonalistom także, dla których została zbudowana duża część tego portalu, gdzie będą mogli uzyskać informacje o wszystkich możliwych festiwalach, kursach, szkoleniach, ale także będą mogli być może w przyszłości przeprowadzić casting przez internet. No i przede wszystkim wydaje mi się, że dobrze, że to przedsięwzięcie zintegrowało bardzo dzisiaj rozliczne inicjatywy, które były rozproszone, które dotyczyły tylko pewnych wycinków kinematografii, w jeden fajny portal, który mam nadzieję będzie cieszył się popularnością nie tylko w środowisku filmowym, ale także wśród zwykłych kinomanów.